Razem z atrakcjami na Dolnej Równi Krupowej w Zakopanem podczas 20. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pojawili się wolontariusze uzbrojeni w puszki oraz czerwone serduszka. Wszyscy uczestnicy chętnie wrzucali pieniądze do puszek, bo przecież o to wszystko chodzi w tej wielkiej imprezie, aby zebrać jak najwięcej pieniędzy dla potrzebujących. Naszemu dziennikarzowi Grzegorzowi Sienkiewiczowi udało się na chwilę oderwać od pracy grupę młodych wolontariuszy i porozmawiać z nimi.
Jesteśmy z grupką fantastycznych wolontariuszy, tutaj dzieciaczki. Skąd jesteście, powiedzcie?
Z Zakopanego.
A, nasi zakopiańczycy, proszę bardzo, i zakopianki i Zakopower, nie? Powiedzcie, jak zimno trochę?
No, zawsze trochę zimno, ale...
A, potrząśnijcie puszkami, jest tam coś już? Słuchajcie, niesamowite, coś tam już jest. Dobra, powiedzcie mi, co was skłoniło do tego, żeby się włączyć w tą akcję? Może ciebie zapytam.
No jakoś tak, żeby pomóc, no tym dzieciom, no po prostu, żeby pomóc, no.
Trzeba mieć serce do orkiestry?
Tak. Pomagamy wszystkim kobietom, które mają cukrzycę i są w ciąży. I pomagamy też wszystkim wcześniakom i noworodkom, które się urodzimy. Także warto pomagać.
Ty masz taką piękną chustkę, powiedz, od kogo masz tą chustkę?
Od mamy. Mama mi wszystko uszyła. <laughs>
Piękna po prostu, słuchajcie, a ty w ogóle jesteś prawie po góralsku, słuchaj.
Tak, bo jestem góralką.
Proszę, przyznaję się, dziewczyna do góralskich korzeni, fantastycznie. Tu mamy z tyłu jeszcze jednego rodzynka, powiedz, zimno ci?
Nie, ciepło jest.
Chodź, chodź do przodu, czekaj, chodź, chodź, chodź na chwilę. Wyciągniemy cię tutaj. Jak, fajnie jest?
No fajnie, fajnie.
Gra orkiestra, co?
Gra, gra.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Powiedzcie, nie, co by mogła powiedzieć?
Pozdrawiamy z Zakopanego. Pozdrawiamy, no. Rodziny.